Dzień dobry wszystkim. <laughs> Kopię dzisiaj sobie w tych, w inter... wróć, na dysku. Znalazłem film z roku dwa tysiące dwunastego, może go gdzieś wrzucałem już. Ale dzisiaj obgadam go, dobra? Powiem wam mniej więcej o tych roślinach, które już były dwa tysiące dwunasty i dwa tysiące trzynasty. Także <laughs> przechodzimy do pierwszych filmów stalewiakowych. No wcześniej też kręciłem, ale jeszcze na YouTube'a jakoś chyba nie wrzucałem. Dobra, <laughs> przechodzimy. Witajcie w roku dwa tysiące dwunastym, a dokładnie kwiecień to był. Pierwszy no jest Maurelii, zobaczcie, w dwa tysiące dwunastym już miałem pierwszego bananowca, oczywiście poległ. Araukarie chilijskie, zobaczcie jakie malutkie. Cztery sztuki miałem, na dzień dzisiejszy mam trzy. I jedna dosyć choruje, nie wiem dlaczego szczerze. Trawa pampasowa tutaj na środku teraz pokazuję. Miałem jakiś czas temu też trawę pampasową. Tutaj z tyłu patyk, hmm, to mógł być klon palmowy. Trochę lat minęło, wiecie, to, to już tak człowiek do końca nie pamięta. Lima Rossa, zawsze twierdziłem, że to jest mandarynka, aż mi ktoś zwrócił uwagę w filmach i to byłaby Lima Rossa, na dzisiejszą chwilę nie mam. Paulowie z patyków stalewiak już kombinował. Z paulowniami to już tak dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty zaczynałem. To też będzie chyba klon palmowy, jak się nie mylę. Z tyłu na dole komiks. Granat z pestki, do dziś go mam. Zobaczcie ile lat, ale słabo się ma w gruncie. Trachycarpus, który jest w gruncie. Zobaczcie jaki już, jaki malutki był. Yucca chyba rostrata, a po prawej jest rigida, bo miała zawsze inne liście. No to wiecie jaka rostrata teraz duża jest. Jak ktoś nie wie, to niech zobaczy nowsze filmy. O, tu jest klonik palmowy. Oczywiście nie przetrwał w moim ogródku. Bardzo, bardzo srogie dosyć zimy jeszcze mieliśmy wtedy. O, patrzcie, cytrynki skierniewickie pierwsze moje. Te, co mam takie wielkie teraz. Tak, to są te cytryny. Z tyłu tam było widać jeszcze paulownię. Winogron do dziś jest, rośnie w tym samym miejscu. A taką szklarenkę miałem przy folii tam z drugiej strony. Ruszczyk myszopłoch oczywiście też mam cały czas. Pierwsza musa acuminata. Zobaczcie, pierwsza. <laughs> Pierwszy bananowiec stalewiaka. Ależ czasu minęło, co? Masakra. Po lewej stronie jest musa. Po lewej basjoo, który mi główny pień zdychał, a potem puścił odrosty i do dziś mam odrosty z tego basjoo. Czyli już jest tyle pokoleń, że się po prostu w pale nie mieści. Przechodzimy rok dwa tysiące trzynasty. Piwnica! Piwnica, dalej aurekarium. O, zobaczcie, ciutkę się rozrosły. Śnieg na zewnątrz widać. <laughs> To były zimy, kurczę. Fajnie tak trafić takie stare filmy wrzucić. O, jak, jakie tynki. Bez tynków. Ruszczyk chowałem, no bo duż, dosyć spore mrozy były jeszcze. A teraz ruszczyka w ogóle nie chowam. Także klimat nam się tak, tak pozmieniał, że się po prostu w głowie nie mieści. Wiecie, film taki trochę chaotyczny, no bo to takie <laughs> nie było tej wprawy jeszcze. Waszyngtonia, tą wielką co mam, to jest ta właśnie Waszyngtonia, jaka malutka jeszcze była. Ta, co jest w szklarni, co ją pokazywałem ostatnio na filmie. Oczywiście grupa stalewiak, zapomniałem powiedzieć na początku filmu. Jak coś, o, trachuś, chowałem go, a teraz jest w gruncie.
Co za czasy, powiem wam, kurde. Co tam jeszcze pokażę? Oczywiście to filmy były nieme, tylko takie wiecie, nagrywanie. No taka fajna historia. O, Maureli ile podrósł już. I widzę, że coraz więcej tam już bananów było. Już wiecie, już nie pamiętam dokładnie, jak to się zamawiało, bo trochę czasu minęło do dwa tysiące trzynastego, to pewnie coś tam pościągałem jeszcze. Chyba dwa Maureli tam stoją, jak się nie mylę. O, patrzcie jaki ledzik, jakie doświetlanie wisi tam pod bananem. Ja tam coś kombinowałem, pamiętam, to jest bacjoczek na sto procent. <laughs> Kurde, kupowałem ledy i sam robiłem takie doświetlania roślin, nie? Także wiecie, tak to jest. Oczywiście dziękuję za zasięgi, oczywiście. Oczywiście, co to mamy? To będzie chyba Rigida albo rostrata. Holender, mylą mi się. Rigida ma bardziej szerokie liście, jak się nie mylę. A burdel w piwnicy? O, tu będzie rostrata, gę-, gęściejsze. Ale numerek. siedem lat temu. Dokładnie. O, Maureliak już podrósł grubasek. Ale niestety traciłem je, źle zimowałem. Wyciągały się tak jak u was u niektórych. Nikt nie chciał słuchać. Znaczy ja, ja nie miałem kogo słuchać za bardzo, bo to raczkowało. Człowiek kombinował. Potem za, za długo w zimnym trzymałem, to mi, no mi tak padały po prostu maurelaski. No. A w tynku nie ma w piwnicy nic, kurczę, to wszystko już porobione. Bez kitu. No nie miałem za dużo tych roślin, jak widzicie. To było tyle. I to byłoby na tyle. Ja trochę ubrany jak na niedźwiedzia, <laughs> bo dzisiaj tu było osiem stopni rano. Minus jeden i wiatr południowy w szklarni. No i także, no trochę się zmieniło. Widzieliście, ile miałem roślin. No teraz się trochę to powiększyło wszystko. Tak trochę, wiecie jak to jest. Hobbystycznie z czasem to jest tyle tego, że się w pale nie mieści i potem ciężko to uchować. <laughs> Także dziękuję za obejrzenie tego filmu. Myślę, że taka historia dosyć ciekawa jest. Bo mnie to się gęba ucieszyła, jak żebym to zobaczył. <laughs> Gdzie te rośliny tak porosły wszystkie, nie? Dobra, idę, zmontuję filmik przy niedzieli, jak znalazł. Trzymajcie się i na razie.